Kurwa, czemu zawsze takie dajesz później, a nie na sam początek?
Nie ma chuja.
Zaha, papa!
Generalnie chciałem wskoczyć na inny kolor, a się zagapiłem.
Trzymaj się, Zaha.
Zamyśliłem się i za późno. Chciałem wskoczyć na nie, ale nie zdążyłem już.
Jak on stoi w miejscu? Co jest?
Ale trzeba zajeba przecież.
A, dobra.
Weź, Molka, weź tepnij Remsuę.
Ale co? Przecież dobrze stałem! Dobrze stałem!
Ej, czy mi się wydaje, czy Remek jakoś się przyczepił do ściany?
No tak, ale taba jak zajebiesz.
Ja tu- Nie.
On nadal jest ten. On nadal jest poza.
No weź mnie zostaw, przecież dobrze zaznaczyłem.
Świetnie zaznaczyłem.
Ale nie dziwi mnie, że pytania o kolory.
On tak już kilka rund widziałem, no.
Dwie dziewczyny powiedziały dobrze, Tylko ja z jakimś cudem tutaj coś robię.